Halo, halo, witamy Państwa, a witają Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Zapraszamy na ligowe emocje, których mam nadzieję dziś nam nie zabraknie.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi. Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem i wspomagającą go ze środka linią pomocy. Pierwsza akcja w tym meczu. Właśnie zaczęli. To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Jest okazja minimalnie nad poprzeczką. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Będzie szansa na bramkę. Bardzo oddaje strzał obok bramki. Ale znakomicie! Skutecznie przerwali tę akcję. Będzie rzut rożny.
Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Udane podanie. Jest szansa. Świetnie, brawa dla bramkarza. Uderzenie w stronę bramki. Tuż obok bramki. Ładnie wymieniają podania. Ach, szkoda, strata. Strata w środkowej strefie boiska. No, może centrować w pole karne. Pięknie uderza, ależ wspaniale. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Zagranie głową, dobrze zablokował. Dobre, dalekie wybicie. Blisko już do bramki. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Strzela! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Aut na wysokości pola karnego. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Mamy bezbramkowy remis, chociaż w tej pierwszej połowie jeden zespół wyraźnie zdominował przeciwnika.
Ale nie zdołał przekuć tej przewagi na wynik. Co z tego, że więcej ma z gry, jeśli na tablicy wciąż widnieją dwa zero.
Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. Dobrze, przebił się. Wymieniają piłkę między sobą. Szansa! Takimi strzałami go nie pokonają. Wspaniała wrzutka. I będzie bramka! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom. Główkować to on potrafi. Wspaniała skoczność tego zawodnika i wyczucie piłki. On doskonale wie, gdzie chce ją uderzyć.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Ależ wspaniale grają piłką. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
No i strata piłki. No, może być groźnie. Uderzenie. Piłka poza boiskiem. Kolejny rzut rożny.
I piłka w posiadaniu bramkarza po tym rzucie rożnym. Wspaniałe. Jest okazja. Nie ma gola. Tak jest. Piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie. No tego, że go pokonają, się nie spodziewałem.
Nawet najlepsi muszą czasami skapitulować i tak bronił znakomicie. Bramkarz tutaj niestety nie zdołał opanować piłki. Przeciwnik z zimną krwią posłał ją do bramki.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. Posiadanie piłki remisowe jak w całym meczu.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Zespół traci piłkę. No, dobra okazja będzie. Oddaje strzał. No, trafił wprost w bramkarza. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Wciąż remis. Czas mija. Kto wygra? Jest szansa. Piękna interwencja. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Trener woła zawodnika z rozgrzewki. Będzie zmiana. Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu.
Mecz powoli się kończy. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. No strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Rzut rożny to dla nich szansa na zwycięstwo w remisowym do tej pory spotkaniu. Nie ma zwycięzców. dziewięćdziesiąt minut za nami i wciąż remis.